W studiu gościmy dzisiaj kandydatów na urząd burmistrza miasta i gminy Kępno. Piotr Psikus
Witam serdecznie, witam pana Marcina Tyca, witam wszystkich radiosłuchaczy, którzy dzisiaj siedzą i nas będą słuchać naszej debaty.
i Marcin Tyc.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry panie burmistrzu, dzień dobry państwu.
I czas na pierwszą serię naszego spotkania. Wizja rozwoju gminy na następne 5 lat, czyli na następną kadencję, niezbędne inwestycje i wasze plany. Piotr Psikus i 2 minuty.
W 2 minutach nie sposób powiedzieć wszystkiego, co by się chciało zrealizować, dlatego w trosce o ten czas antenowy postaram się tylko w telegraficznym skrócie przedstawić główne założenia mego programu wyborczego. W trosce o dzieci to budowa nowego przedszkola w Krążkowach z 4 oddziałami, własną kuchnią. To budowa już w tym roku i powstanie od września 32 miejsc w żłobku miejskim w Kępnie, w żłobku Łabądek, gdzie mamy już 100% finansowanie, we wtorek podpisujemy umowę. To budowa od kwietnia bieżącego roku placu zabaw w Krążkowach razem z panelami fotowoltaicznymi, to już również zabezpieczenie 100%. W kwietniu tego roku ta inwestycja ruszy. Wspólnie ze spółdzielnią mieszkaniową modernizacja boiska na osiedlu Wiosny Ludów, to przebudowa dziedzińca w szkole podstawowej numer 3, to nowy program Pasja, targi Pasja dla szczególnie uzdolnionej młodzieży miasta i gminy Kępno ze szkół podstawowych, która będzie mogła się prezentować. W trosce o zdrowie, bo zdrowie rzecz najważniejsza. Kontynuacja programów Kępno wolne od smogu, ciepłe mieszkanie, czyste powietrze, to Błonia Kępińskie, to bulwar Samica, którego realizacja się już rozpoczęła, to bulwar Samica, który już można dzisiaj zobaczyć przed kępińskim ratuszem, to budowa ciągu pieszo-rowerowego na dawnej linii kolejowej 307, to nowa siedziba dla Środowiskowego Domu Samopomocy, to rozbudowa sieci cieplnych. Przybliżamy kulturę w sposób konkretny. Siedziba KOK-u w budynkach Dworca Zachodniego. Pozyskana dotacja już na budowę, na opracowanie dokumentacji technicznej w tym roku. Inwestycja będzie rozpoczęta. To deptak kultury na ulicy Sienkiewicza. To kontynuacja, doprowadzenie do tego, żeby Festiwal Trzech Kultur był numerem 1 z wydarzeń kulturalnych promujących również ziemię kępińską, ale kontynuacja innych muzycznych programów, które realizowaliśmy od wielu lat. Muzyczna Wiosna, Lato, kino plenerowe, wykorzystanie synagogi i jej drugiej funkcji, gdzie chcemy uruchomić również działalność kulturalną. Ale też chcemy rozmawiać, jak dotychczas, z mieszkańcami. To konsultacje strategicznych inwestycji, co się będzie kontynuowane również w przyszłym tygodniu, to jeszcze lepsze wykorzystanie aplikacji urzędowych i współpraca międzynarodowa. To
Dziękuję bardzo. Czas niestety się skończył. Marcin Tyc.
Riposta.
Przedstawienie.
Wizja rozwoju gminy.
Szanowni Państwo, o lepsze miasto i gminę Kępno to słowa, które towarzyszą podczas kampanii mi i kandydatom z mojego komitetu. To słowa, które budują, nie palą mostów, ponieważ chcę na bazie tych wybranych, dobrych rzeczy budować jeszcze lepsze miasto i gminę Kępno. Rozwój naszej małej ojczyzny upatruję w czterech głównych obszarach. Miasto i gmina Kępno bezpieczna, zielona, zdrowa i otwarta. Bezpieczeństwo to dobrze oświetlone i wyremontowane drogi, to chodniki, to funkcjonalne skrzyżowania, wielopoziomowy parking, to modernizacja szkół i przedszkoli, czyli miejsc, w których przybywają na co dzień nasze dzieci. To także współpraca z OSP w zakresie szkoleń mieszkańców z pierwszej pomocy. Będę zabiegał też o zielone Kępno, takie jak pamiętam z czasów mojego dzieciństwa, pełne drzew, skwerów, tętniących życiem. Mamy obecnie w gminie wiele miejsc do zabawy dla dzieci, gdzie istotną niedogodnością w lecie jest znikome zacienienie. Upały już niedługo, więc ten problem trzeba szybko rozwiązać. Z zieloną gminą wiążą się również plany na wielofunkcyjne place dla mieszkańców, gdzie każdy znajdzie swoją przestrzeń dla siebie. Kolejny filar programu to zdrowe miasto i gmina Kępno, czyli kontynuowanie programów Czyste Powietrze, to dalsza wymiana tzw. Kopciuchów, czy termomodernizacja budynków. To także szeroko, szeroko rozumiana misja sportu, którą w gminie należy przywrócić. To w końcu powrót do dobrej tradycji odkrytego basenu w Kępnie. Ostatni punkt mojego programu to otwarte miasto i gmina Kępno. Mamy tu na myśli skuteczną współpracę z powiatem i ościennymi gminami, co już zapoczątkowałem, odwiedzając pobliskich włodarzy. Otwarte Kępno to korzystne warunki dla prowadzenia działalności gospodarczej. To także zupełna nowość, pierwszy sklep socjalny dla osób w trudnej sytuacji materialnej. To wreszcie przyjazny dla mieszkańców urząd i dostępny dla ludzi burmistrz. Chcę zaproponować nową jakość w zarządzaniu miastem. Nie proponuję rewolucji, a ewolucję w kierunku otwartości i transparentności.
Dziękuję bardzo. Czas dobiegł końca i czas na pierwszą serię pytań. Piotr Psikus do Marcina Tyca. 30 sekund na pytanie, 60 na odpowiedź i 30 na ripostę.
Panie Marcinie, w swoim programie wyborczym obiecuje Pan mieszkańcom wiele różnych działań, które zamierza Pan podjąć. Proszę wymienić te kilka najważniejszych, konkretnych inwestycji, do realizacji których chce Pan przystąpić zaraz po objęciu funkcji burmistrza i gdzie widzi Pan możliwości finansowania tych przedsięwzięć.
Marcin Tyc.
Panie burmistrzu, jedną z głównych rzeczy, które interesują mnie jako kandydata na burmistrza, jest kontynuacja programu Czyste Powietrze, Kępno wolne od smogu.
Ale własne, a coś nowego.
Znaczy, to ja nie neguję
Okej, przepraszam.
pana rzeczy, które są już zrobione. Ja chciałbym je kontynuować. Wiążę z tą inwestycją wiele, wiele dobrych rzeczy. Za chwilę zaczną płynąć środki z KPO, gdzie samorządy będą wielkim beneficjentem tych środków. Także ja myślę, że takie rzeczy właśnie jak Kępno wolne od smogu, czyste powietrze, to są priorytetowe rzeczy dla mieszkańców. Natomiast nie możemy zamykać się też na inne inwestycje, na inwestycje, które też są potrzebne dla mieszkańców. Na przykład małe drogi osiedlowe, drobne rzeczy jak na przykład przystanki autobusowe, gdzie na przykład przy spotkaniu wiejskim w Kierznie powiedziano mi, że dzieci czekają i mokną.
Dziękujemy bardzo. Czas dobiegł końca i czas na ripostę 30 sekund. Piotr Psikus.
Dziękuję za to, że pan chce realizować program, który ja już realizuję od wielu lat. Ale panie Marcinie, KPO to nie lampa Aladyna, to nie worek pieniędzy. To są określone cele, określone zadania, na które pieniądze można wydatkować. W sytuacji środowiska wiejskiego te pieniądze nie można wydatkować praktycznie wcale. KPO jest skierowane głównie na kilka elementów na terenie miasta, które my prowadzimy. To jest ciepłe mieszkanie, to jest program Maluch, to jest czyste powietrze. To są elementy KPO, które gmina Kępno już realizuje i które chce rozbudowywać o te rzeczy, które są możliwe. A nie jest możliwe finansowanie wszystkiego w oparciu o KPO. Na pewno nie dróg osiedlowych, bo to nie zadanie własne gminy Kępno.
Dziękujemy bardzo. Czas na drugie pytanie. Marcin Tyc do Piotra Psikusa.
Dopowiem jeszcze tylko, że oczywiście będziemy korzystać z innych środków, które będą dostępne w tym momencie. Panie burmistrzu, z początkiem marca 2020 roku powołał pan swojego drugiego zastępcę. Proszę wyjaśnić, czym była podyktowana ta decyzja i czy podejmie ją pan ponownie, jeżeli obejmie pan urząd burmistrza i ile kosztowała budżet miasta i gminy Kępno tylko w ubiegłym roku.
60 sekund na odpowiedź. Piotr Psikus.
Super pytanie, muszę powiedzieć. Panie Marcinie, no, myślałem, że będzie coś lepszego, ale dobrze. Ale szkoda, że pan nie wie, że pan wiceburmistrz Kosakiewicz pełnił funkcję naczelnika Wydziału Rozwoju. Szkoda, że pan nie wie, że pan wiceburmistrz Godek pełni również funkcję naczelnika Wydziału Promocji. Szkoda, że pan nie wie, że sekretarz urzędu jest jednocześnie naczelnikiem Wydziału Administracji. Szkoda, że pan nie wie, że kierownik Biura Rady Miejskiej jest jednocześnie pełnomocnikiem do spraw rozwiązania problemów alkoholowych. Ja nie łączę, ja dzielę. Ja prowadzę urząd w sposób efektywny, przysporzający gminie Kępno tylko i wyłącznie korzyści, a nie dzielę stanowisk. Te stanowiska łączę, wymienione przeze mnie tylko te cztery osoby realizują podwójne etaty i realizują je w sposób profesjonalny i bardzo dobry. Nie ma wydatkowania nadmiaru środków finansowych, wręcz przeciwnie. Jest gospodarka racjonalnie prowadzona w każdej dziedzinie, o czym świadczy co? O czym świadczą kontrole Regionalnej Izby Obrachunkowej regularnie nas odwiedzających. I o czym świadczy to, że prowadzimy tą politykę w sposób racjonalny i prawidłowy, bez nadmiernych wydatków.
Dziękujemy bardzo. Troszkę wydłużony czas. Marcin Tyc na ripostę.
Ale nie powiedział pan, ile kosztowało to stanowisko.
No bułowanie śmietnik.
Żebym nie został posądzony o populizm, omówiłem ten temat zarówno ze spotkaniami z burmistrzem Ostrzeszowa i Wieruszowa. Przy zbliżonej liczbie pracowników urzędu w tych miastach funkcjonuje tylko jedno stanowisko wiceburmistrza. Wychodzi więc na to, że to jest kwestia organizacji pracy. Poświęca pan też czas na zasiadanie w dwóch radach nadzorczych spółek innych miast, a także jednocześnie potrzebuje pan w swojej pracy drugiego zastępcy, którego także dodatkowo zasiada w dwóch radach nadzorczych. Burmistrz powinien skupić się na działaniu wyłącznie na rzecz mieszkańców swojej gminy i to jest nie tylko moje zdanie.
Dziękujemy bardzo. Czas na kolejne pytanie.
Jestem zaskoczony tymi pytaniami, tym atakiem pana Marcina, ale no trudno.
Dziękujemy bardzo. Piotr Psikus do Marcina.
Chciał pan tego.
Kolejne pytanie, proszę bardzo.
Ja zadaję pytanie? To proszę bardzo, to już zadaję pytanie. Panie Marcinie, w takim razie jak pan ocenia swoją aktywność jako radnego? Ale chodzi mi tylko o aktywność uchwałodawczą. Jakie pan uchwały zaproponował Radzie Miasta? Gdzie one się odbywały?
I 60 sekund na odpowiedź.
Już to mówię. Rzeczy, o które wnioskowałem przez całą kadencję, to są takie jak zakup i montaż ławek dla mam z dzieckiem, w których...
Panie Marcinie, uchwałodawcza.
Nie wchodzimy sobie w czas.
Nie wnioski.
Marcin Tyc.
Mogę dokończyć, tak? Dziękuję. Zakup i montaż ławek dla mam z dzieckiem w miejscach publicznych, utworzenie przystanku autobusowego, o to wnioskowałem na Dworcu Zachodnim. Interpelacje w sprawie zwolnienia przedsiębiorców z opłat za sprzedaż napojów alkoholowych przeznaczonych do spożycia w miejscu sprzedaży podczas pandemii COVID-19. Wnioskowałem o psi plac zabaw na terenie spółki Projekt Kępno. Nie zostałem nawet zaproszony na otwarcie. Nie obrażam się o to. Bardzo cieszę się, że powstał. Ale także i te inwestycje w jakiś sposób zostały zrealizowane. Natomiast wnioskowałem również o zakup i montaż na rynku interaktywnego sezonowego placu zabaw dla dzieci, zapewnienie toalet dla dzieci na placu zabaw, budowa parkingu przy szkole podstawowej numer 1, remonty dróg, chociażby wyłożenie tłuczniem na przykład takich ulic jak Popiełuszki czy Stefana Wyszyńskiego. Budowa pumptracka. Ja całe szczęście, że on zostanie wreszcie wybudowany jako inwestycja przy placu zabaw na ulicy Nowowiejskiego.
I dziękujemy bardzo. Czas teraz na ripostę.
No szkoda, że pan nie zrozumiał pytania, no bo pytałem o uchwały, a nie o wnioski, bo to każdy radny skończy.
Natomiast pana aktywność oceniam bardzo kiepsko. Na choćby posiedzeń Komisji Oświaty, której pan jest członkiem. W tej kadencji odbyło się 39, pan był tylko na 22. Na 17 pana nie było. W sesjach też pan aktywnie za bardzo nie był, bo przez te 6 blisko lat pan zgłosił tylko 6 interpelacji, 2 indywidualne i 4 wspólne. Diety wynosiły za ten czas, który pan pobrał, ponad 70 tysięcy złotych. Nie wstyd panu z tego powodu? A co do rad nadzorczych, panie Marcinie, one wymagają zaufania. Przykro mi, że panu nikt nie ufa. Nic w tym dziwnego, że potrzeba.
Dziękujemy bardzo.
Mnie ludzie ufają i zapraszają.
Dziękujemy bardzo. Czas teraz na kolejne pytanie. Marcin Tyc do Piotra Psikusa.
Panie burmistrzu, na koniec takie proste pytanie. Proszę o szczerą odpowiedź w temacie światopoglądowym. Czy uważa pan, że się za burmistrza wszystkich mieszkańców?
Mieszkańcy miasta i gminy Kępno obdarzają mnie zaufaniem. Jestem wybierany na funkcję. Co wybory samorządowe towarzyszy mnie konkurencja, co wybory samorządowe z kimś rywalizuję, uzyskuję mandat zaufania. Mieszkańcy mi ufają, wybierając mnie na funkcję burmistrza miasta i gminy Kępno. Natomiast to chyba nie miejsce, nie pytanie, żebyśmy dyskutowali o poglądach światopoglądowych, bo każdy je ma, każdy powinien je zachować dla siebie. Jest to indywidualna sprawa każdego z nas, jakie ma podejście do spraw światopoglądowych. To jest chyba normalne i logiczne.
I troszkę wydłużony czas na ripostę. Marcin Tyc.
Panie burmistrzu, uważam, że burmistrzem nie jest się tylko w ratuszu. W ostatnich latach przez Polskę przelała się fala protestów. Na marszu w obronie kobiet w Kępnie, którego współorganizatorem byłem, swoją obecnością i przemówieniem wsparł nas nawet pan burmistrz Wieruszowa. Pana tam nie było. Ludziom było przykro. We wrześniu ubiegłego roku do Kępna przyjechał premier Donald Tusk. Pana także zabrakło. Podkreśla pan często, że nie jest członkiem żadnej partii politycznej, lecz nie zwalnia to pana z obowiązków włodarza miasta. Kiedy do Kępna przyjechał pan Mateusz Morawiecki jako radny, byłem na spotkaniu. Choć nie zgadzam się oczywiście z jego poglądami politycznymi. Zrobiłem to z szacunku do pełnionej przez niego wówczas funkcji i tak widzę mandat burmistrza miasta i gminy Kępno.
I kolejne pytanie.
Kolejne pytanie już panu zadałem, już zadaję, panie Marcinie. Kolejne pytanie. Przepraszam bardzo, ale ucieka mi to pytanie. Panie Marcinie, ostatnio podpisaliśmy umowę na budowę 27 mieszkań komunalnych przy ulicy Towarowej w Kępnie. Realizatorem zadania będzie spółka SIM KZN Zachód. Czy uważa pan, że sposób finansowania tej inwestycji jest optymalny?
Minuta na odpowiedź.
Panie burmistrzu, budownictwo mieszkaniowe jest jak najbardziej w zakresie naszego programu i mamy pomysły, jak to zrobić. Moje pomysły ja przedstawię. To jest budownictwo na wynajem z dojściem do własności, bo nie wszystkich stać na samodzielny kredyt. Chcielibyśmy również rozszerzenia planów inwestycyjnych o budowanie mieszkań dla rodzin wielodzietnych czy wielopokoleniowych. Tego też oczekują mieszkańcy. Tego niestety zabrakło w tej inwestycji. Mam plan także program dla średnio zamożnych, taki pod roboczą nazwą Mieszkanie dla każdego. Będzie miał na celu stworzenie oferty mieszkań na wynajem o przystępnym czynszu, co długofalowo może spowodować obniżenie cen na rynku komercyjnym. Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej ogłosiło też ostatnio konkurs dla samorządów promujący społeczne agencje najmu. Gmina może uzyskać w ramach tego projektu 10, nawet do 10 milionów złotych. Społeczna Agencja Najmu to podmiot utworzony przez gminę, pośredniczy między właścicielem mieszkania a lokatorami mieszkań w trudnej sytuacji życiowej. Takie programy, panie burmistrzu, chciałbym, aby były realizowane w mieście i gminie Kępno.
Wie pan, te pana notatki mnie dziwią, bo one nie odpowiadają na pytanie.
I czas na ripostę.
Pan nie odpowiada na pytanie. Pan powinien powiedzieć, że program tam te mieszkanie, pytałem o konkretną inwestycję, realizujemy w 100% ze środków zewnętrznych. Nie wydajemy na to za nawet złotówki. Są to mieszkania właśnie dla osób ubogich, które będą mogły korzystać z niskiego czynszu z dopłatą z budżetu państwa. Mieszkania z dojściem do własności realizujemy przy ulicy realizowaliśmy na ulicy Przemysłowej. Mieszkania komunalne z większym standardzie dla rodzin wielodzietnych będą przy ulicy Granicznej. My te wszystkie programy realizujemy, tylko pan na sesjach nie był aktywny. Pan teraz jakby się obudził po 6 latach i przedstawia swoją aktywność. Jedno zdanie jeszcze wykorzystam do rad nadzorczych, szanowny panie. Ja potrafię pogodzić wszystkie obowiązki. I będąc w rad, jestem dumny z tego, że w nich zasiadam, że zdobyłem egzamin, zdałem egzamin 20 parę lat temu. Nie jestem absolwentem Collegium Humanum. Jestem absolwentem porządnej uczelni i z tego korzystam. Może to budzi w panu zazdrość, zawiść, bo pan chyba jest po Collegium Humanum. A ja nie. Ja mam dobry egzamin zdany, z którego korzystam.
Dziękujemy bardzo. I szanowni panowie, teraz czas na słowo do wyborców. 60 sekund dla panów. Zaczynamy od Marcina Tyca. Dlaczego wyborcy mają postawić krzyżyk właśnie przy pana nazwisku Marcin Tyc?
Chciałem tylko zaznaczyć, że Collegium Humanum zrobiłem, uczelnię studiowałem tam kilka lat temu. Jak pan doskonale wie, studia weterynaryjne nie kształcą w kierunku menadżerskim. Rozwijając swoją firmę tylko i wyłącznie dlatego zrobiłem tą uczelnię, żeby mieć wiedzę ekonomiczną i rozwijać swoją firmę w sposób W sposób porządny.
No tabelce
Nie
Apel na wyborców, czas leci.
ekonomiczna.
mam zamiaru ani zasiadać, ani nie zasiadałem, ani nie będę zasiadał w żadnych spółkach Skarbu Państwa.
No, po Collegium Humanum na pewno nie.
Panie Marcinie, czas na wyborców.
To są, jak widzimy w mediach, to nominaci jedynej słusznej partii, czyli PiS-u, mieli te.
Apel. Panie Marcinie, czas się kończy.
Ja nie jest.
Szanowni Państwo, moją dewizą jest burmistrz blisko ludzi i dla ludzi. Mogę Państwa zapewnić, że drzwi mojego gabinetu będą zawsze otwarte, a decyzje transparentne, uwzględniające potrzeby wszystkich mieszkańców, zarówno miasta, jak i każdej wioski naszej gminy. Jeśli zostanę burmistrzem, przywitam każdego polityka, niezależnie od tego, z której strony sceny politycznej będzie pochodził, bo rolą gospodarza jest reprezentowanie wszystkich mieszkańców bez względu na upodobania partyjne czy światopoglądowe.
Dziękujemy bardzo, panie Marcinie. Niestety 10 sekund doliczamy do czasu Piotra Psikusa.
Drodzy mieszkańcy, szanowni mieszkańcy miasta i gminy Kępno, proszę przyjmijcie moje podziękowania za współpracę, za życzliwość podczas mijającej kadencji samorządowej. Na pewno nie był to czas łatwy, ale mimo problemów zrealizowaliśmy wiele planów i zamierzeń. Jest to nasz wspólny sukces. Każdego dnia widzimy, jak zmienia się i pięknieje nasza mała ojczyzna. Robimy, chcemy robić wszystko, by nam, mieszkańcom ziemi kępińskiej, żyło się lepiej. Cieszymy się z realizacji kolejnych oczekiwanych przez mieszkańców inwestycji. Zdecydowałem się kandydować na funkcję burmistrza miasta i gminy Kępno w zbliżających się wyborach samorządowych, ponieważ rozpoczęte inwestycje należy sprawnie dokończyć, a zaplanowane realizacje nie można zaprzepaścić. Miasto i gminę Kępno noszę w sercu i zapewniam tą miłość i zapewne ta miłość motywuje mnie do ciągłej pracy nad rozwojem naszego regionu, aby nam wszystkim żyło się lepiej, bezpieczniej i dostatniej. I nie są to puste słowa. Przygotowaliśmy już komplety dokumentów. Mamy źródła finansowania inwestycji, które będą realizowane. W czerwcu będzie ogłoszony przetarg na ostatnią część rewitalizacji ulic przyległych do Kępińskiego Rynku za ponad 10 milionów złotych. Spotykam się w tej sprawie z mieszkańcami. 32 miejsca w żłobku od września to już rzecz oczywista. Czyste powietrze z Wojewódzkiego Funduszu to rzecz oczywista. Boisko w Olszowie to trzy rzeczy, które będziemy już realizować. Liczę na Państwa głos 7 kwietnia 2024 roku.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
I tym zdaniem ostatnim kończymy dzisiejsze spotkanie przedwyborcze. Piotr Psikus, Marcin Tyc byli dzisiaj naszymi gośćmi. Dziękuję panom bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.